Adam Mickiewicz, Świtezianka. Cześć. Adam Mickiewicz napisał chyba więcej męczących wierszowanek niż ja w życiu zjadłem pierogów. Dziś bierzemy się za balladę romantyczną Świtezianka. Ballada romantyczna to gatunek, który wywodzi się z dawnej literatury angielskiej i szkockiej i który romantyczni wieszcze na całym globie, zwłaszcza w Anglii, bardzo sobie upodobali. O tym, że ballada romantyczna jest gatunkiem synkretycznym, bo łączy epikę, lirykę i dramat, już pewnie wiecie. Jak to bywa w utworach epickich, mamy tam fabułę, bohaterów i jakąś tam akcję. Mamy tam rymy i wszystkie te metafory i inne onomatopeje, jak to w utworach lirycznych. No i mamy tam dialogi, jak w dramacie. W balladzie romantycznej istotne jest jeszcze czerpanie z folkloru i wierzeń ludowych. Świtezianka po raz pierwszy ukazała się w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku w zbiorze Ballady i romanse. Co ciekawe, datę ukazania się tego tomiku poezji Mickiewicza uważa się za początek romantyzmu w Polsce. Jak tyle będziecie wiedzieć, to wystarczy. Teraz przejdźmy do streszczenia, co tam nam nasz wieszczu tym dziełem chciał opowiedzieć. Otóż nad jeziorem Świteź wieczorami pod modrzewiem spotykają się chłopak i dziewczyna. Chłopak wiadomo, że jest strzelcem w okolicznym lesie. O dziewczynie nie wiemy nic. Nie wiemy, skąd ona się tam pojawia i kim jest. Te ich spotkania trwają dłuższy czas. Mija lato, nadchodzi jesień. Chłopak już jest trochę zmęczony tym ciągłym zarywaniem nocy i spółkowaniem po krzakach, zwłaszcza że robi się coraz chłodniej. Dlatego proponuje dziewczynie, aby tę ich znajomość przenieść na wyższy poziom i żeby razem zamieszkali w jego chacie w lesie. Dziewczyna jednak zaczyna się wykręcać, że jej tata ostrzegał ją przed facetami, że ona nie ufa, czy chłopak tak do końca ma uczciwe zamiary i czy będzie jej wierny. Ten klęka i przysięga. Dziewczyna nakazuje mu dotrzymać przysięgi i znika nie wiadomo gdzie i jak. Jak nie dotrzyma przysięgi, spotka go surowa kara. Chłopak wraca przez las do domu. Nagle z wody wyłania się piękna dziewczyna. No po prostu taka dziesięć na dziesięć. Dziewczyna zaczyna go namawiać, żeby zrezygnował z tamtej i wybrał ją. Chłopak początkowo się opiera, lecz gdy ta piękność pokazuje mu cycki, ten się rzuca do wody w jej stronę. I wtedy nie uwierzycie. Okazuje się, że to był taki test dla chłopaka i że piękność z wody i ta jego wcześniejsza dziewczyna to to samo. Chłopak nie dotrzymał danej obietnicy i nie dochował wierności i dlatego teraz musi spotkać go zasłużona kara. Wciąga go wodna toń, a dusza zostaje uwięziona w tym modrzewiu, pod którym się tam spotykali.
No i takie buty. Teraz nad brzegiem Świtezi nocami pojawiają się duchy cierpiącego chłopaka i dziewczyny tańczącej na tafli jeziora. trzydzieści osiem zwrotek i tyle z tej historii. Tak sobie właśnie pomyślałem, że gdyby Mickiewicz tworzył w dzisiejszych czasach, to byłby wziętym scenarzystą w T V N-owej Ukrytej Prawdzie.